Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr z tej strony. Kolejna świetna wiadomość dla posiadaczy Cosmos, Osmosis lub Regena. Także mamy kolejny airdrop Stargaze od ekosystemu Cosmos. Będzie ona skupiać się, tak we wcześniejszym filmiku mówiłem, to będzie gdzieś NFT, taki właśnie NFT market na Kosmosie. Także sprawdzamy, ile dostajemy. Także mamy tu do wklejenia albo adres Cosmos, Osmosis i Regen. Wklejam sobie, wezmę sobie adres Kosmosu, czyli Atoma. Znaczy ten, nie ten. Drugie konto, nie to konto. Zaraz mi się wymuli. No come on. Biorę adres. Wklejam. Check airdrop 3997 starsów. I to nieważne, czy wklejecie tu adres, bo możecie nie mieć na przykład Atoma, a możecie mieć Osmo albo coś tam, albo na przykład właśnie tego Regena i wkleić adres. Ale jak już próbowałem właśnie wcześniej przed filmikiem, wklejałem adres, to wklejałem adres Osmosis, wklejałem taki i tyle samo mi pokazywało. Także tyle tych starsów będzie. Fajnie, nie wiem, po ile będzie wyceniany, to jest dopiero przyszłościowy temat. Jak widzicie, można się tutaj wejść na ich stronę główną, na przykład przejść z Twittera i zapisać się po prostu na whitelistę, listę oczekujących, za czym to ruszy. Będzie to NFT na Kosmosie. Poza tym druga sprawa, tutaj jeszcze nie ruszyło z tym Coming Soon, jeżeli chodzi o EARSnet, żeby dostać XPRT. Jeszcze jest cały czas Coming Soon. Druga sprawa jest airdrop, właśnie jeszcze przetłumaczył na język polski. Kompletny przewodnik airdropu białek i listy protokół konta. Czyli tutaj jest aktualizacja całego. Kompletny przewodnik Morela. Zaraz tutaj, tak.
I tutaj trzeba zrobić po prostu krok po kroku sobie to. Ja już sobie zrobiłem. Jest tu całe opisane. Jeszcze zrzut nie jest potwierdzony, ale prawdopodobnie będzie, za dużo jest. Po prostu trzeba po prostu sobie porobić coś tutaj. Jutro zrobię filmik, jak to po kolei tutaj zrobić. Także czekajcie. Postaram się go jak najszybciej zrobić. Może rano mi się uda i wrzucę go, jak to ogarnąć. Także tyle, żebyście wiedzieli. Wrzucę link. Kto będzie chciał, to sobie już go dzisiaj ogarnie po tym artykule. Także super wieści, że mamy właśnie, wpada nam nowy airdrop, znaczy airdrop jeszcze nie wpada, po prostu możemy wiedzieć, ile dostaniemy. Ostatnio był Comdex, teraz mamy Stargaze. Super. Także tyle z mojej strony. Śledźcie nasz kanał, śledźcie naszego Twittera. Też zapraszam na Twittera, na cryptomining, bo też artykuły są na bieżąco dawane, nie tylko na Facebooku, ale i na tym, na Twitterze. Także zapraszam serdecznie, subskrybujcie kanał nasz na YouTubie. I tyle, i będzie super, nie? Wiadomo, w piątek będzie tradycyjnie następne losowanko i nowy zwycięstwa. Zwycięzca będzie 10 dolarów MDX tokenie i niech się ta osoba, która ostatnio właśnie wygrała, niech się zgłosi w końcu po odbiór, niech napisze do nas, bo czekamy. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć!